Miałem małe problemy techniczne, ale już wszystko jest ok. Idziemy dalej misję wykonywać. Okay. Chyba ten budynek będzie. Tak, dobra. Idziemy. O, tutaj trzeba otworzyć. Hmm, czy tam było naciśnij, czy coś pisało? Było. O, jest, dobra. Pewnie będą ludzie, a jak? Też jest, dobra. Okej, C cztery. Mam nadzieję, że to już ostatni myśliwiec. <clears throat> Ale dobra, okej. Chodźcie tutaj, chodźcie moi ludzie. Chodźcie, idziemy tu wysadzić. Hurra, hurra. Dobra, idą, idą, dobra. Wysadzamy. Poszło, cel zrealizowany. Jest ewakuacja. No i teraz tą samą drogą wrócę, co przyszedłem. Okej, to będzie tędyk. No, nareszcie koniec misji. No. Myślę, że już wrogów na swojej drodze nie napotkam na razie. No dlaczego jeszcze shotgunem chodzę? A K. Okej, dobrze, idę dobrze, nie? No. Tędyka mógłbym też iść tędyk, ale dobra, idę tędyk. <laughs> No. Będzie koniec misji trzeciej, która się nazywa... Nie pamiętam jak. Hmm, może sobie przypomnę? Nie, nie, jednak nie. Jednak sobie nie przypomnę. Tędyk. W lewo. Czyli mój koleś tam został? Dlaczego? Chodźcie tutaj. Nie, a tutaj jest żółte. A, że samolot na mnie czeka chyba. Coś, o, już ten noktowizor wyłączę. Było ciemno, ale to lepiej włączę. O, samolocik fajny. No i ta żółta kropka jest tutaj, dobra. No i dzięki za obejrzenie. Yy, zapraszam do komentowania, subskrybowania i oceniania mojego kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku.